Paged Meble. Formy doskonałe. Na początku dziewiętnastego wieku niemiecki stolarz Michał Thonet rozpoczął doświadczenia związane z przygotowywaniem mebli przy wykorzystaniu drewna giętego. Pozwoliło to uzyskać zupełnie nowe, interesujące kształty, charakteryzujące się większą trwałością niż meble wykonywane sposobem tradycyjnym. Dodatkowo wzmocniło je zastąpienie łączeń klejonych śrubowymi. Metoda Michała Thoneta rozpowszechniła się w Niemczech i Austrii. W Polsce pierwszy zakład mebli giętych został założony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku w Jasienicy przez Józefa Hoffmana, jednego z udziałowców austriackiego koncernu Fabryk Mundus. Jasienicka fabryka wraz z dwoma innymi weszły w skład koncernu rozprowadzającego swoje wyroby na skalę międzynarodową pod wspólnym znakiem towarowym Thonet Mundus. Kultywujemy wartościową tradycję niezmiennie od początków dziewiętnastego wieku. Dzięki temu możliwe staje się produkowanie mebli tak niezwykłych, jak ich historia. Paged Meble S A posiada trzy zakłady produkcyjne w Jasienicy, Sędziszowie Małopolskim oraz Jarocinie. Każdy z nich specjalizuje się w produkcji przeznaczonej na inny segment rynku, co w całości umożliwia zaprezentowanie pełnego sortymentu meblowego i obecność na trzech segmentach rynku. Odbiorcy indywidualni mogą skomponować pełne wyposażenie jadalni, garderoby czy też sypialni. Dla odbiorców korporacyjnych przygotowana została szeroka oferta wyposażenia biur, restauracji i hoteli. Jako spadkobierca wspaniałej rzemieślniczej tradycji firma nieustannie dba o jej rozwój.
Paged Meble S A przykłada dużą wagę do wyglądu swoich wyrobów. Dbamy o to, by nieskazitelne wzornictwo cechowało się elegancją i ponadczasowością. Do produkcji mebli wykorzystywanych jest pięć gatunków drzew liściastych. Dąb, olcha i buk pochodzą z rodzimych lasów. Pozostałe dwa gatunki sprowadzane są z Ameryki Południowej. Dysponujemy szeroką gamą kolorystyczną. Meble dostępne są w czterdziestu różnych wybarwieniach drewna oraz w równie szerokim wyborze tkanin obiciowych. Praca wysoko wykwalifikowanego zespołu jest dla nas kluczowa. Zatrudniamy łącznie ponad tysiąc sto specjalistów w swoich dziedzinach. Obok tradycyjnej hali produkcji wszystkie zakłady wyposażone są w nowoczesne parki maszyn. Sterowanie numeryczne umożliwia zachowanie najwyższego stopnia precyzji przy obróbce drewna.
Tradycja zobowiązuje. Paged Meble S A nieustannie dba o to, by zachować najwyższe standardy wzornicze. Poza klasycznymi modelami projektujemy też coraz nowsze, odpowiadające na zmieniające się trendy oraz potrzeby rynku. Niezmienne pozostaje jednak dążenie do satysfakcji klienta i tego, by mógł on przez długi czas cieszyć się meblami doskonałej jakości. Meble Paged można nabyć niemal na całym świecie. Połowa produkcji przygotowywana jest do eksportu, przede wszystkim w wyniku wywiązywania się z zawartych umów kontraktowych. Codziennie w zakładach produkcyjnych Paged Meble S A powstaje tysiąc trzysta pięćdziesiąt nowych krzeseł, sto stołów i dwieście brył mebli. A to tylko mała część asortymentu firmy.